Witajcie, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć e, troszeczkę o stracie płynności finansowej, ponieważ w moim przypadku aktualnie, według mojej sprzedaży, ta sytuacja, która aktualnie jest, bardzo mocno wpływa na moją sprzedaż. Sprzedaż praktycznie spada z dnia na dzień. E, tak jak wcześniej była korona, no to korona pomogła mi w sprzedaży, bardzo dała po prostu mi nowe możliwości. No i właśnie powstał ten cały handmade, czyli te wszystkie prace, można powiedzieć, ręczne w domu i, i minęło półtora roku i firma się super rozwinęła praktycznie. Wydaje mi się, że ja jako ja jestem największą firmą sprzedającą w Polsce tego typu produkty i tak to się fajnie rozwinęło, ale teraz nastał kryzys i opowiem Wam o tym, jak planuję sobie z tym poradzić, jakie mam możliwości, jakie są zagrożenia, jak to wszystko aktualnie będzie, będzie u mnie wyglądało. No po prostu na moim doświadczeniu, znaczy na moim doświadczeniu, na moim, mo-, moim planie może, może byście chcieli coś podpowiedzieć, może chcielibyście powiedzieć, jak to wygląda u Was, a aktualnie wczoraj minął dwudziesty dziewiąty dzień wyzwania, niestety nie mam raportu fiskalnego dobowego, jutro Wam wrzucę też za tamten dzień. I teraz tak naprawdę od czego się zaczyna? Zaczyna się wszystko od kosztów, bo moje koszty stałe aktualnie, no to, to jest około dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Pracownicy, ogrzewanie, rata kredytu za, powiedzmy, zakupioną nieruchomość, w której aktualnie ja pracuję i koszty są i koszty, koszty życia też właśnie prywatne, prąd w sklepie, to wszystko, to wydaje mi się, że koszty urosły o około pięć tysięcy złotych miesięcznie. I teraz biorąc pod uwagę to, że mam jakąś taką załogę, że sobie wszystko jakoś już stworzyłem, że, że pracuje u mnie pięć osób praktycznie na stałe, które cały czas u mnie pracują, jest ta załoga, która teraz no de facto nie jest do końca potrzebna, no to, no to mogę bardzo łatwo spaść po prostu na dół, bo jak każdy z Was teraz prowadzi sam sklep internetowy, siedzicie sobie, przychodzicie, robicie sobie rano kaweczkę, odpalacie sobie YouTube'a, tak jak ja sobie to robiłem na początku, w międzyczasie pakujecie sobie paczki, generujecie etykiety, o fajnie, sprzedałem dzisiaj trzydzieści paczek, o fajnie, sprzedałem pięćdziesiąt, no to po prostu zmaleje Wam sprzedaż, a ja jestem jeszcze odpowiedzialny za, za właśnie kredyt, za leasing na samochód, za, za pracowników, za to wszystko mam jakąś taką odpowiedzialność i muszę teraz po prostu gonić za tym, żeby te pieniądze uzyskać. I teraz głupi przykład Baselinkera, gdzie inflacja powiedzmy wynosi <clears throat> dziesięć procent powiedzmy. No i zobaczcie, jest trzysta sześćdziesiąt siedem, trzysta sześćdziesiąt siedem, trzysta sześćdziesiąt siedem i teraz nagle wleciała faktura na pięćset pięćdziesiąt dwa złote. To jest no tak od ręki, pyk, dwieście złotych, dwieście złotych drożej. Oczywiście Baselinker to nieocenione narzędzie i wydaje mi się, że spokojnie jest warte tych pięciuset złotych, no ale No ale tak jak widzicie, przeskok jest i jednak płacić pół tysiąca złotych za oprogramowanie, no to człowiek sobie myśli, kurczę, może bym te etykiety jakoś tam ręcznie generował, zawsze bym pięć stówek oszczędził, trochę niby więcej czasu. I dla Was, czyli siedzących w domu powiedzmy, byłaby na przykład możliwość, siedzących w domu, w sensie ma i, i pakując te dwadzieścia trzydzieści paczek, byłaby możliwość zrezygnować na przykład z Baselinkera, bo poradzicie sobie na przykład normalnie, generując etykiety po prostu w jakiś tam sposób ręcznie. No i już macie dwie stówki, powiedzmy, nie pięć stówek w sumie, pięćset pięćdziesiąt złotych zaoszczędzone. Kolejne opłaty, no to czyli za samochód, tak samo mniej więcej urosły opłaty za kredyt, było tysiąc sześćset siedemdziesiąt cztery, tysiąc sześćset siedemdziesiąt cztery, tysiąc siedemset piętnaście, tysiąc osiemset jedenaście, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt, już jest tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć złotych. Czyli jak widzicie, no te koszty tutaj dodać dwieście, tam dodać dwieście, tam dodać dwieście i mówię, wydaje mi się, że to jest spokojnie te, te pięć tysięcy złotych miesięcznie, akurat w moim przypadku jest to więcej. Do tego wszystkiego przychodzi wskaźnik, który wydaje mi się, że powinienem wyrobić, ponieważ w-, osoby, które mają na przykład teraz, e, wskaźnik powiedzmy na poziomie dziesięć procent, piętnaście procent, dwadzieścia procent, no to podniosły ten wskaźnik o te powiedzmy sześć punktów procentowych i mają super mega, e, super mega rabat, e, na tych wszystkich przesyłkach, czyli mają zwroty. W moim przypadku, mając, nie wiem, dwa tysiące zamówień powiedzmy, byłyby to naprawdę grube tysiące, grube tysiące złotych, tak mi się wydaje, e, oszczędności, ale niestety w październiku osiągnąłem czterdzieści jeden, czterdzieści pięć, a w lutym było to czterdzieści chyba trzy czy czterdzieści dwa i pół, czyli jeden procent podniosłem, więc nawet nie załapałem się na drugi próg, ponieważ nie mogę, nie mogę tego zrobić, no bo po prostu nie mogę tego zrobić, e, z tego względu, że już dostarczam przesyłki na sortownię, że a jeszcze w, w, listo-, w październiku kurierzy przyjeżdżali dużo, dużo później, czyli na przykład kurier D P D nie był tak jak teraz, że on sobie o dziesiątej trzydzieści wjeżdża i odbiera paczki, tylko był o czternastej, był o piętnastej, bo mieli bardzo duży zapierdziel, no i te paczki musieli nadawać, więc ja kuriera na przykład D P D nadawałem sobie o piętnastej, a nie na przykład tak jak teraz o jedenastej. Zawsze miałem te cztery godziny, wiecie, w suchym, a teraz jest bardzo dużo przesyłek D P D, no to ten ws-, wskaźnik, po prostu nie jestem w stanie go podnieść. Postarałem się od razu, jak weszło na Allegro te wysyłanie szybkich przesyłek, no i, no i, no i, no i niestety, niestety się nie, nie udało i się nie uda, choćbym, nie wiem, jedyne co to się po prostu przeprowadzić, e, tak jak Wam mówiłem, e, kupić tego busa po prostu i przerobić go na miejsce do pakowania i stać na sortowni i te paczki pakować. Jedyne, jedyne takie rozwiązanie. I wtedy mogę wprowadzić wysyłki do osiemnastej trzydzieści. A tak, no, ko-, kolejna strata.
I teraz jak to wszystko wpłynęło na sprzedaż? Wpłynęło to na sprzedaż tak, że aktualnie na samym Allegro tylko w ciągu ostatnich siedmiu dni, tutaj widzicie dwadzieścia dwa procent, ale jeszcze zostanie ta środa uwzględniona, podejrzewam, że też będzie tutaj dużo niżej, no to wydaje mi się, że na samym Allegro sprzedaż spadła o trzydzieści procent. Biorąc pod uwagę jeszcze dropshipping, wydaje mi się, że w dropshippingu sprzedaż spadła nawet o pięćdziesiąt procent, tak samo w sklepie internetowym też sprzedaż spadła o pięćdziesiąt procent, czyli można powiedzieć, że spokojnie sprzedaż spadła mi cała globalnie w całej mojej branży o czterdzieści procent, czyli pracownicy nie mają co pakować. Ja Wam oczywiście chcę też powiedzieć, że ja mam jakąś poduszkę, bez, że to nie jest tak, że ja teraz tracę od razu płynność finansową i moja firma upada. Ja mam jeszcze jakiś zapas, jakiś rozpęd taki, żeby to wszystko jeszcze, wiecie, połatać przez pół roku, utrzymać, utrzymać yy, i będę musiał po prostu podejmować, a właśnie o tych krokach, które już podjąłem, powiem Wam, jak jeszcze wygląda cały proces, bo to też wydaje mi się, że jest dość ciekawe. Oczywiście zaprawieni w boju, no to o tym wiedzą, ale nowi sprzedający mogą o tym yy, na przykład nie wiedzieć, czy nowe osoby, które otworzyły sobie, sobie firmę. No to sprzedaż spadła o czterdzieści procent. No to, no dobra, sprzedaż spadła o czterdzieści procent, jest masakra. Trzeba szukać rynków zbytu innych, yy, trzeba szukać, yy, trzeba może zabrać się za coś innego, bo mi już głowa po prostu buzuje. Tak samo jak mi buzowała, jak wszedł COVID. Yy, wszedł sobie COVID, nie wiem, czy mogę to mówić na odcinku, no ale wszedł sobie ten świrus yy, i, i moja głowa już, Jezus, import z Chin padł, import z Chin padł, importowałem dużo, fajnie było, się sprzedawało, teraz to wszystko dziesięć razy do góry, co robić, co robić, co robić. No dobra, sznurki, jep, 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 wszystko poszło, złożyło się w całość i teraz mam ten, ten sam tok myślenia, nie? No bo, yy, no bo teraz nagle sprzedaje, sprzedaż zaczyna spadać, bardzo mocno spadać, no to człowiek musi sobie coś pomyśleć, coś wymyśleć, coś zaplanować i, i jakieś kroki podjąć. Także, także mówię, sprzedaż spadła o czterdzieści procent i biorąc pod uwagę to, że sprzedaż spadła o czterdzieści procent, wzrosły koszty pakowania, tyle samo trzeba wydać powiedzmy na ogrzewanie, tyle samo trzeba wydać na pracowników, tyle samo trzeba wydać na... Właśnie tyle samo, tyle samo. Chodzi o to jeszcze, że wzrosły ceny transportu, czyli cały towar, który do mnie przyjeżdża, już jest z automatu troszeczkę droższy, no bo koszty transportu wzrosły. Same na przykład D P D, jak wysyłam gdzieś tam paczkę do Niemiec, no to płaciłem osiemdziesiąt złotych, teraz już jest dziewięćdziesiąt, no bo wzrosły koszty, tam a opłata paliwowa wzrosła, nie? No i teraz kolejny, kolejny jest przykład taki, że producent już wszyscy, wszędzie jest już cisza, wszyscy wstrzymują dostawy, wszyscy obserwują sytuację, będą podwyżki. Będą podwyżki na półproduktach, potem będą podwyżki podczas produkcji, no bo, no bo trzeba na ten prąd wydać, trzeba wydać te pięć procent dodatkowe podatku dochodowego, trzeba, bardzo dużo trzeba i, i wszędzie są wzrosty i wiecie, i teraz ja mam sprzedaż na Allegro, mi spadła o czterdzieści procent. Oczywiście trzeba wziąć też trochę pod uwagę, no, że ludzie już nie mają kasy, no bo przed wypłatami jest, powiedzmy, koniec miesiąca jest jaki jest, aczkolwiek na koniec miesiąca już sporo osób dostawało wypłatę i te słupki były dużo, dużo, dużo wyższe, nie? Także sytuacja nie wiadomo jak się potoczy. No i biorąc pod uwagę to, że, że ja mam niższą sprzedaż o czterdzieści procent, producent mówi mi, producent, gdzie tam, producenci, jeden, drugi, trzeci, czwarty z Polski mówią mi, że oni będą podnosili ceny. Oni będą podnosili ceny. No i co ja mam w tym wypadku zrobić? Jedyne, co mogę zrobić, to podnieść ceny klientom. Więc to się przełoży też na to, że no, że jeszcze bardziej sprzedaż mi spadnie, tak? No bo, no bo nie ma wyjścia, no bo ceny będą jeszcze wyższe, no to, no to, no to też to wszystko spadnie. Jakie ja podejmuję kroki? Kroki pierwsze, jakie podjąłem, to wstrzymałem wszystkie inwestycje na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. W tym roku będę już, nie będę się rozwijał, nie będę nic y, kupował, żadnych ani regałów, ani nie będę kupował żadnych dodatkowych jakichś tam laptopów, ani nie będę pracował przez cały rok na tym, co mam, ewentualnie może jeszcze coś tam przed świętami. Więc na razie u mnie jest etap taki, że koniec żadnych inwestycji, pracuję na tym, co jest. Kolejnym etapem będzie ograniczenie godzin pracy pracowników, czyli koniec końców, no bo biorąc pod uwagę to, że mam jakichś studentów, może nie ograniczenie pracy, najpierw wymyślenie im nowych obowiązków, bo teraz oni przychodzą do pracy i na przykład jest, przychodzą na szóstą i wiecie, i o siódmej trzydzieści oni już są na zero, mają wszystko zapakowane. Dlatego trzeba im znaleźć pracę. I ja już im taką pracę zorganizowałem. No ale ta praca musi też wynosić jakie, przynosić jakieś tam dodatkowe, powiedzmy, przychody, nie? No ale mówię, myślę, no bo wyobraźcie sobie teraz kolejną sytuację. Mam załogę pięcioosobową, wszystko jest fajnie zgrane, wszyscy już wszystko wiedzą, znają wszystkie produkty, wiedzą, jak to porządnie zapakować, znają procedury, znają całego Baselinkera, oprogramowanie, znają wszystko po prostu, wiecie, wchodzi nowy produkt, oni dodają nowy produkt, myk, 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 wszystko idzie, super pięknie, wchodzi nowy przewoźnik, załoga się raz, dwa dostosowuje. I teraz no, kolejny etap może być zwolnienie pracowników, tak? Pracowników można dwóch zwolnić, zostawić sobie trzech i to w zupełności wystarczy, no bo, no bo aktualnie jest takie, takie zapotrzebowanie. No ale nie chcę sobie znowu, sytuacja się za jakiś czas naprawi, a ja będę musiał znowu sobie robić nową załogę, znowu szkolić nowych pracowników, co wygeneruje znowu dodatkowe koszty. Ale no jest też taki plan, że w razie czego teraz wstrzymam inwestycje, utrzymam jeszcze to spokojnie pół roku, no i po pół roku podejmę decyzję. Może będzie taka decyzja, żeby właśnie zwolnić, zwolnić pracownika albo żeby zwolnić dwóch pracowników na przykład.
Oczywiście nie jest to, jest to tylko jakiś taki ala, no ala plan, nie? No bo jak jeszcze będzie gorsza sytuacja, że będzie coraz ciężej, coraz ciężej, coraz ciężej i to wszystko będzie nadal leciało na łeb, na szyję, no to będę musiał zwolnić powiedzmy wszystkich, czyli na przykład zwolnię sobie, jak nic w tym czasie nie wymyślę, zwolnię powie-, powiedzmy wszystkich pracowników i wrócę do etapu, w którym ja wstaję rano, idę pakować paczki na zmianę z żoną, tak jak to robiłem dosłownie półtora roku temu. Cofnę się do tego etapu, że sam będę przyjmował dostawy, sam będę pakował paczki i sam będę wysyłał, czyli, czyli się można powiedzieć troszeczkę cofnę. I wtedy nagle jak sprzedaż znowu ruszy, nagle znowu przyjdą święta, to ja znowu będę szukał ludzi do pracy, potem znowu będą pomyłki, będzie miszmasz i zobaczcie sobie, jak to, jak to prosto, jak to łatwo jest to wszystko, można powiedzieć, stracić, w sensie jak to bardzo łatwo upaść, no bo w sensie upaść, no może nie łatwo upaść, no ale jak to wszystko, jakie to jest wszystko trudne i jakie to jest wszystko i taka sytuacja, gdzie tak koniec końców aż tak mocno ona nas nie dotyczy, ale już słyszałem, że dotyczy tutaj tej branży, tej, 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 znowu wszyscy dostają po tyłko i niech to, to zawieszenie broni będzie po prostu jak najszybciej, no bo no bo po prostu, po prostu masakra. No oczywiście co człowiek to będzie miał jakąś poradę w tym temacie, no ale mówię, na, na razie jest jak jest. Ja jestem zabezpieczony, ja się powiedzmy o siebie nie martwię, no ale martwię się też o tych ludzi, o tą załogę, o to wszystko, co sobie zbudowałem i budowałem tak naprawdę przez cały ostatni rok, zapierdzielając od rana do wieczora. Zbudowałem sobie coś takiego, że już po prostu nie muszę tego, wszystko dzieje się samo, wszystko mogę załatwić na telefon. Mógłbym już tak jak ci wszyscy guru siedzący w basenie pojechać sobie w, do, gdzieś do basenu, do jakichś ciepłych krajów, siedzieć sobie całą zimę w basenie i dosłownie odpisywać na maile, ewentualnie składać zamówienia. Wszystko już było tak pięknie, już dosłownie już było dopinane na ostatni guzik, a nagle no, bum, bum. Dajcie znać, jak to u Was wygląda, jak Wy się zapatrujecie yy, na to wszystko, no bo, no bo u mnie troszeczkę słabo.